Za nami finał dziewiątej edycji Rolnik szuka żony, który tym razem upłynął względnie spokojnie. Doszło jednak do konfrontacji między Tomkiem i Zuzą, a także Mateuszem i rzekomo obgadującymi go kandydatkami. Momentami było nieco niezręcznie. Kolejna edycja Rolnik szuka żony już za nami. Trzeba przyznać, że mijający sezon charakteryzował się sporą skutecznością, bo aż czterej z pięciu uczestników znalazło miłość pod okiem kamer T V P i Marty Manowskiej. Bez drugiej połówki został jedynie Mateusz, któremu przyszło się zresztą skonfrontować z kandydatkami w finale. Rolnik szuka żony. Mateusz kontra kandydatki. Poszło o screeny, losy Mateusza były zdecydowanie jednym z ważniejszych wątków dziewięć. Edycji Rolnik szuka żony. Młody rolnik odprawił z gospodarstwa wszystkie kandydatki, a powodem miały być M. Inaczej. Screeny wiadomości, które dostarczył mu tajemniczy informator. Wynikało z nich, że dziewczyny narzekały na stan jego gospodarstwa, a jedna z nich utytułowała go debilem. O ile przed kamerami jedna z kandydatek wyraziła skruchę i stwierdziła, że to dla niej nauczka, aby nie ufać nikomu, to w finałowym odcinku sprawa wyglądała nieco inaczej. Dziewczyny od początku zaczęły podważać wersję Mateusza, zarzucając mu, że ma screeny, których nikt nie widział. Tych screenów wiadomości nikt z nas nie widział i do końca nie rozumiemy, która z nas to zrobiła. Nie wiemy nic, narzekała Martyna. Rolnik konsekwentnie nie zdradził, jak wszedł w ich posiadanie, co wyraźnie irytowało nawet samą prowadzącą. Zuza z kolei przyznała, że pisała z Karoliną, ale nie obgadywały go za plecami, wbrew temu, co wynika ze wspomnianych screenów. Mateusz jednak utrzymywał, że było inaczej, a kandydatki miały obrażać nawet jego rodziców.
Obgadywanie mnie, mojego gospodarstwa i moich rodziców nie było na miejscu. O sobie krytykę zniosę, ale na temat moich rodziców? Nie. To było słabe, skwitował po kolejnej serii wątpliwości i przyjętej przez dziewczyny linii obrony, że screenów nie widziały, więc screenów nie ma, młody rolnik stwierdził, że nie chce o tym więcej rozmawiać. Na tym jego wątek się zakończył, a Marta Manowska życzyła mu jedynie powodzenia w dalszym poszukiwaniu miłości.